Dzień dobry moi drodzy. Zobaczcie, mam taką jabłonkę. Mam zamiar ją dzisiaj wyciąć. Dlaczego będę ją wycinał? O tym opowiem Wam później. Ona właściwie służyła mi tylko i wyłącznie za taki parasol ogrodowy, ale zobaczcie, tutaj mam teraz katalpę, którą również uformowałem na parasol. No i właściwie ona spełnia moje oczekiwania, jeśli chodzi o leżakowanie na działce, a ten parasol może przejść do lamusa. Zapytacie pewnie, ale dlaczego chcesz usunąć taką fajną jabłonkę? No już Wam opowiadam. Otóż ta jabłonka wydaje bardzo malutkie owoce. Takie oto jabłuszka, które najczęściej nie dojrzewają, spadają. Jabłonka po prostu odrzuca te takie chyba najsłabsze. No i jest ich tutaj pod tą jabłonką dosyć sporo. Na drzewie wyglądają one tak. Zobaczcie, w każdym jabłku jest taka dziurka wydrążona przez robaka. I uwierzcie mi, w każdym jabłuszku jest właśnie taka dziurka. Dodatkowo te jabłuszka są bardzo malutkie. Tutaj dla przykładu zerwałem z drzewa dwa jabłuszka. No i zobaczcie, ten jeszcze nawet niedojrzały, a już drążony przez robaczka. Tu z kolei przy ogonku jakiś robak sobie wszedł, no ale też owoc zupełnie niedojrzały, a już praktycznie zjedzony. I tak jest z wszystkimi jabłuszkami na tej mojej nieszczęsnej jabłonce. Ale to nie wszystko. Pokażę Wam inne choroby chyba. Spójrzcie tutaj. Na korze wykształciła się taka ceglasta barwa. Nie znam się dokładnie na chorobach jabłoni, ale wydaje mi się, że jest to po prostu objaw chorobowy. Na całej długości tego pnia występuje właśnie taka barwa, ale tylko z tej jednej strony, ponieważ z drugiej strony jest powiedzmy ok, jeśli chodzi o kolor, ale spójrzcie, że tutaj właściwie nie ma kory. Tak jakby ta kora sobie odeszła i rzeczywiście na przestrzeni kilku ostatnich lat zauważyłem, że ten pieniek właściwie tak jakby pozbywał się tej kory. Ale to nadal nie wszystko. Zobaczcie następne ujęcie.
Każdego roku liście tej jabłoni wyglądają w ten sposób. Tworzą się na nich takie charakterystyczne czarne czy też brązowe plamki. Liście bardzo szybko obumierają, usychają i spadają pod nią. No i zobaczcie, mniej więcej wygląda to w ten sposób. Właściwie pełnia sezonu, a liście już niestety opadają. Tutaj możecie zobaczyć korę na tym pieńku z drugiej strony. Zobaczcie, jest ona porośnięta mchem. Nie wiem, czy jest to zdrowy objaw, ale wydaje mi się, że niekoniecznie. Pieniek wygląda w ten sposób. No i co można zrobić? Jedynie usunąć taką jabłonkę, chociaż jest mi bardzo smutno, no bo jednak trochę się z nią zżyłem, kiedy na przykład wycinałem wilki, starałem się ją pielęgnować. Muszę Wam przyznać, że nawet ptaszki nie mają tutaj spokoju, ponieważ ta jabłonka jest bardzo nisko i kiedy budują sobie tutaj gniazdko, jak tutaj w tym przypadku, to bardzo szybko muszą go opuścić, ponieważ stresuje je kot, który bardzo często gdzieś tutaj w okolicach się porusza. Także to gniazdo jest również opuszczone. No cóż, zabieram się za cięcie. Ten film będzie fajnym przykładem, aby Wam pokazać, jak ściąć jabłoń, aby nie pozostał po niej ślad. Nie róbmy tego na takiej wysokości, czyli tuż przy samej ziemi. Jest to bez sensu, ponieważ zostanie nam taki niski pień. Możemy to zrobić na wysokości jednego metra, czyli mniej więcej w tym miejscu, jeśli chcemy, aby ten pień pełnił funkcję ozdobną. Ewentualnie możemy odciąć tutaj przy koronie. Również będzie to dobre rozwiązanie, ale ja Wam pokażę jeszcze lepsze rozwiązanie, które możecie zastosować, tnąc właściwie każde drzewo. No to zaczynamy. Pracy, wbrew pozorom, nie rozpoczynam od trzymania piły w ręce, ale sztychówki. Musimy sobie wykopać taki okrąg, mniej więcej dwadzieścia centymetrów od pnia, o głębokości no również piętnaście czy też dwadzieścia centymetrów, tak aby były widoczne korzenie tej właśnie jabłonki lub dowolnego oczywiście drzewa, które mamy zamiar usunąć. Usunąć w taki sposób, aby po drzewie nie pozostał absolutnie żaden ślad.
Być może jest z tym troszkę więcej roboty, ale myślę, że dla estetyki w waszych ogródkach taka praca na pewno się opłaci. No dobrze, to ja sobie tutaj spróbuję powykopywać troszkę tej ziemi. Możecie również zwracać uwagę, aby takie grudki z tą trawą były zachowane. Dziura, czy też okrąg wokół pnia, jak widzicie, powiększa się i zaraz praca będzie wykonana. Ziemię odrzucajcie sobie w jak najbliższej odległości tego pieńka, ponieważ będzie ona oczywiście potrzebna do ponownego zasypania tego dołka już, jak się później przekonacie. No dobrze, myślę, że nie będę Was tutaj zanudzał wykopywaniem, a przejdę do kolejnego etapu. Tak prezentuje się dół, który wykopałem wokół pieńka. Jak widzicie, widoczne są tutaj korzenie, czy te większe, czy te mniejsze, jak w tym wypadku. No i można te korzenie już powolutku zacząć podcinać. Podcinanie korzeni najlepiej wykonać taką ręczną piłą, ponieważ gdyby wjechać tutaj piłą spalinową, no to można uszkodzić łańcuch, a tego oczywiście nie chcemy, a taką piłką ręczną bardzo fajnie można to wykonać, no oczywiście męcząc się odrobinę bardziej niż piłą mechaniczną. Jeśli podcięliśmy już korzonki, bardzo fajnie również siekierką sobie tak okorować ten sam spód tego pnia. Będzie nam się na pewno fajniej potem cięło piłą elektryczną czy też spalinową, zależy jaką kto posiada i jakiej lubi używać. Struktura drzewa w tym miejscu jest zazwyczaj taka mocna, żywa, dlatego usunięcie kory na pewno spowoduje to, że łatwiej będzie nam użyć potem piły mechanicznej. No i przystępujemy do cięcia. Musimy zrobić to nacinając takie odcinki, oczywiście poniżej tego gruntu, tak żebyśmy mogli potem zasypać ten pieniek, no i żeby nie pozostał po nim żaden ślad.
Nie muszą to być głębokie cięcia, ponieważ jak zaraz zobaczycie, takie drzewo właściwie same się przewróci. Ja moją piłą elektryczną wyciąłem już kilkanaście drzew, dlatego ten łańcuch wymaga ostrzenia, ale jeszcze na to drzewo jakoś daje radę, więc mam nadzieję, że spokojnie uda mi się zaraz obalić to drzewo. No dobra, myślę, że to już wystarczy. Chwytam teraz za dwie grubsze gałęzie i zobaczcie, właściwie jednym ruchem i drzewo się obala. Wystarczy go jeszcze tylko tak popchnąć i po robocie. Po robocie, ale nie tutaj, no bo z tym jeszcze się będę musiał namęczyć. No ale w sumie temat dzisiejszego filmu był taki, jak szybko pozbyć się drzewa, aby nie pozostał po nim żaden ślad. Także ja sobie zaraz usunę to drzewo wraz z koroną i pokażę Wam, co teraz wystarczy zrobić. A wystarczy tą ziemię, którą sobie uzbieraliśmy wokół tego pnia, ponownie wsypać do tego dołka. Ten pieniek, który zasypiemy na przestrzeni kilku następnych lat, bez użycia żadnych środków chemicznych, spokojnie sobie tam zgnije, no i nie będziemy mieć z nim żadnych problemów. Od razu w tym miejscu możemy sobie coś posadzić. Ja na przykład planuję tutaj posadzić trawy ozdobne. To miejsce musimy oczywiście ubić, ugnieść. Najlepiej zrobić to buciorami, tak jak w tym przypadku. I patrzcie, już jest właściwie wszystko gotowe. Nawet ta trawa, którą wykopałem z grudką ziemi, z powrotem tutaj powróciła. Oczywiście jest taki mały fragment, gdzie na przykład możemy sobie wysypać nasiona traw i ta trawa sobie spokojnie wzejdzie. Fajny pomysł, myślę. Muszę Wam powiedzieć, że moje pierwsze doświadczenia z wycinaniem drzew były no takie sobie, ponieważ właśnie popełniałem te błędy, czyli na przykład usuwałem pień gdzieś tutaj nad gruntem, no i potem on szpecił ogród przez kilka lat, zanim dokonała się jego samodegradacja.
Można oczywiście zastosować jakieś środki chemiczne, które zniszczą szybciej taki pieniek, no ale stosowanie chemii w ogrodzie jest raczej niewskazane. Ewentualnie później, jeśli ściąłem sobie taki pieniek na wysokości jednego metra, starałem się jakoś wykorzystać w sposób ozdobny, stawiając na takim pieńku doniczki. No ale z czasem, kiedy taki pomysł już mi się znudził, również był problem i trzeba było ten pień ponownie wykopać. W miejscu, gdzie rosło to drzewo, nie ma już absolutnie żadnego po nim śladu. Ślad jest oczywiście tutaj w postaci już pociętych gałęzi. Tutaj są jeszcze rozrzucone resztki jabłuszek. Tu jest miejsce, gdzie to drzewo kiedyś rosło, a tu jest gniazdko opuszczone. Jedno jajuszko jest całkowicie rozbite, a drugie, jak widzicie, ma taką dziurkę. No dobrze, to wszystko. Udało mi się ściąć drzewo. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.